W Zespole Szkół Specjalnych przy ulicy Wapiennej w Pruszkowie uczniowie, nauczyciele i rodzice świętowali Dzień Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną oraz Światowy Dzień Przeciwko Dyskryminacji Osób z Niepełnosprawnościami. W programie Akademii uczniowie zaprezentowali występy artystyczne, nastąpiło wręczenie nagród w konkursie rysunkowym oraz konkursie plastycznym Żywe Obrazy. Ale na uroczystości w hali sportowej świętowanie się nie skończyło.
Ten dzień jest dla nas szczególny, dlatego że chcemy pokazać, jak nasze dzieciaki, nasza młodzież jest równoprawnymi członkami naszego społeczeństwa. Tutaj w naszej szkole rozwijają swoje pasje, swoje umiejętności, budują swoją samodzielność. To jest trudne przy ich niepełnosprawności, żeby, żeby dali radę w tym współczesnym świecie. Dlatego ten dzisiejszy dzień chcieliśmy zaprezentować ich możliwości, ich uśmiechy, ich radość z tego, że są twórcami swojej, swojej rzeczywistości, ale też jak dużo dają nam, osobom z pełnosprawnościami, bo tak jak powiedziały koleżanki podczas akademii, nikt z nas nie jest na całe życie pełnosprawny. Każdy z nas będzie wcześniej czy później z jakimiś niepełnosprawnościami, dlatego ta godność dla tych osób jest jak najbardziej wskazana, dlatego dzisiejsze świętowanie. Za chwileczkę będziemy świętować smacznie, będzie pizza. Też mamy zespół projektowy, który przekazał soki z klimatem. Nasze dzieciaki ze szkoły branżowej wykonują samodzielnie soki, a o godzinie dwunastej będziemy wspólnie gotować z panem Jakubem Kuroniem. Klasy szkoły branżowej, pomocnicy kucharza przygotują smaczne rzeczy, którym poczęstują tutaj naszych uczniów i nauczycieli, pracowników naszej wspaniałej, wyjątkowej szkoły.
Podczas warsztatów uczniowie klas terapeutycznych oraz branżowych przygotowali smakowite i efektowne dania. Przystawkę, ciasto francuskie z szynką, cukinią i serem, danie główne, kotlety siekane z kurczaka z ziemniaczkami oraz deser kokosowy z białą czekoladą i malinami.
Przede wszystkim wybrałem takie dania, które z jednej strony będą ciekawe, interesujące, niezbyt skomplikowane i, i smaczne. E, więc wybrałem też takie dania, które zazwyczaj, nie wiem, moje dzieciaki lubią jeść, innym dzieciom smakują te dania. Więc będą to kotlety siekane drobiowe z dodatkiem warzyw, pieczone ziemniaki, deser ryżowy z białą czekoladą i kokosem oraz bardzo fajna przekąska z ciasta francuskiego, którą w bardzo prosty sposób można odtworzyć w domowych warunkach, jak zresztą każde z tych trzech dań. Taka pozytywna energia od dzieciaków, ale i od kadry bije i to zawsze jakieś takie jest przyjemne i, i, i budujące patrzeć, jak, jak obydwie strony współpracują. Mówię właśnie tu o dzieciakach i o, i o kadrze, ale i rodzicach, bo widzę, że wszyscy się angażują, więc mam wrażenie, że to jest takie wyjątkowe miejsce, można powiedzieć, na mapie, nie wiem, Mazowsza, ale myślę, że, że, że Polski też jednak, bo w swojej, że tak powiem, karierze byłem wielokrotnie w różnego rodzaju szkołach, ośrodkach, z warsztatami właśnie. No i muszę powiedzieć, że rzeczywiście robi to wrażenie. Nie tylko kadra, nie tylko dzieciaki, ale również cały budynek, który jest no, wyjątkowy i pachnie nowością.
Gotowanie z mistrzem poszło sprawnie, szybko i wyjątkowo owocnie. Oczywiście po skończonej pracy nadszedł czas na wspólną degustację.